Witaj, Natalko.
O, witaj, dziaders.
Co słychać u ciebie dzisiaj?
Bardzo dobrze, a u ciebie jak?
Pięknie wyglądasz w ogóle.
A, dziękuję ci bardzo, to tak wiesz, żeby pasowało.
Bo wyglądasz jak prawdziwa hipiska, mówiąc szczerze.
Tak?
Tak, bo hipiski generalnie były piękne i miały swój wspaniały styl,
Mówisz?
<laughs> ale wiesz, no, ty jakoś tak olśniewająco, no bo jesteś młoda i piękna, no to normalne, młode i piękne kobiety wyglądają pięknie.
Mhm. A dziękuję ci bardzo. Za to twoje skrzydła, no powiem ci, że dodają ci twojego uroku.
Znaczy to nie moje, to są skrzydła jastrzębia, który zginął śmiercią tragiczną, ale posłużył teraz nam do właśnie tego, żeby się jakoś...
Już chyba nie musiałeś tego mówić. E, no właśnie, chciałam cię zapytać, bo skoro są hipisi, to też inne są pewnie podgatunki.
Tak, subkultury tak zwane.
Tak, dokładnie.
Kiedyś generalnie tak się nazywa te...
I to są, jak mówiłeś, że hipy i gity, tak?
Wiesz co, na przykład była subkultura punków, których miałaś okazję poznać, ale dużo wcześniej, jeszcze przed hipisami, była taka subkultura, którą nazwano gitowcami.
No.
I mówiąc szczerze, myśmy się absolutnie nie lubili.
A to czemu?
Mówiąc wprawdzie, to często dochodziło do rękoczynów. Jak człowiek był sam, a miał przed sobą kilku gitów, to lepiej było po prostu brać nogi za pas. Jeżeli mieliśmy siły wyrównane, dochodziło do...
Ale wiesz, może powiedz, kim są gity?
Kim byli, bo tak naprawdę to oni niby jeszcze są, ale ta subkultura już praktycznie mówiąc zginęła.
O, no może tak.
Wiesz co, gitowcy to była subkultura, która istniała w zasadzie tylko w Polsce i w Rosji. I w Rosji oni nam mówią na siebie wory, czyli złodzieje.
Wory?
Wory, wory, wór, tak jak wór, bo generalnie złodziej w Rosji, no to jeszcze taki przeżytek z czasów wczesnokomunistycznych, a nawet chyba jeszcze sprzed rewolucji.
Mhm.
Generalnie, ale myślę, że gitowców wykreowała rewolucja październikowa, bo to wtedy tak naprawdę mogli rozwinąć skrzydła. To są ludzie, którzy mają całą masę różnych zasad i długo by można o tym opowiadać, ale taka podstawowa rzecz, którą można powiedzieć o gitowcach, jest taka.
Ale takie jakieś główne zasady mają?
Jeżeli, zresztą tak jak ta rosyjska nazwa złodzieje, jeżeli uda im się ukraść i nie poniosą za to kary, to jest to dla nich największy sukces.
No.
I mówiąc szczerze, ta ideologia to jest cała kwintesencja kapitalizmu. Tylko że wiesz, kapitalizm używa oczywiście całej masy eufemizmów, żeby ukryć swoje prawdziwe oblicze. Natomiast gitowcy są szczerzy do bólu.
No, Przynajmniej się nie kryją.
A myśmy się nie lubili dlatego, że łączą nas, znaczy łączą, dzielą nas absolutnie fundamentalne rzeczy, takie jak stosunek chociażby do przemocy. Hipisi cenią pokój i miłość.
No, no właśnie, to jest tak,
Gitowcy, tak, uważają, że ktoś, ten kto jest silniejszy, ma prawo wziąć wszystko temu słabszemu, nie?
no to tak jak w społeczeństwie, tylko oni się z tym właśnie, tak jak mówisz, nie kryją, a są nawet chyba dumni.
I tutaj. Tak, są dumni. I to znaczy, widzisz, są. Zniszczył ich właśnie kapitalizm, bo kiedy istniała jeszcze komuna, to oni się jakoś odróżniali.
Mhm.
W tej chwili na przykład i ta subkultura najlepiej się rozwinęła w więzieniach i później ci ludzie, którzy się poznawali w więzieniach, wynosili te swoje zasady i wartości na zewnątrz.
Ale to od początku to tak wyglądało, ta subkultura się tworzyła i co? Jakie wartości oni przejęli na samym początku, jak to się rozwinęło i jak się skończyło?
Wiesz co, niewiele to znaczy, widzisz, te wartości to o wartościach gitowców można by długo mówić, bo oni rzeczywiście wierzą w to, że w grupie są silni, są solidarni, pomagają sobie wzajemnie, ale niestety problem polega na tym, że rzeczywistość wygląda trochę inaczej i oni tak nie do końca stosują w praktyce to, co wyznają tak, że tak powiem oficjalnie, bo głównym ich cel, na przykład takim punktem honoru jest nie sprzedać kolegów, nie?
Mhm. Aha.
Tylko że jak przychodzi co do czego, to po prostu, wiesz, no, bardzo rzadko się zdarza, że dokonują, tak.
Mhm. Sprzedają. Mhm. Rozumiem, że tak, no, przeciwność swoich zasad.
Tak. Natomiast generalnie na czym polega największy problem między nami a nimi polegał? To ten, że hipisi wyznawali, myśmy wyznawali pacyfizm, czyli tak naprawdę nie stosowaliśmy przemocy i oni to od razu zaczęli wykorzystywać natychmiast.
Aha. To tak jakby słaby wasz punkt i zaczęli atakować.
Tak. I dlatego niestety myśmy musieli zacząć reagować <laughs> adekwatnie, bo początkowo człowiek chciał wyznawać te swoje ideały, zderzał się ze ścianą i po prostu musiał z niektórych zrezygnować.
No.
I kiedy dochodziło do spotkania z gitowcami, owszem, naszą zasadą było unikać Nie reagować na wyzwiska, na różne takie zaczepki, dopóki dotyczyły warstwy słownej.
Nie stanie się jakby. Aha.
Ale kiedy zaczęło dochodzić już do rękoczynów, to główną zasadą było jak najdłużej uniknąć walki.
Dochodzić do rękoczynów?
Jeżeli się nie dało, no trzeba było czasami zareagować. Czasami się nie dało, dostało się wpierdol tak zwany, no bo jak było ich więcej, człowiek sam, no to wiele nie nawojował, ale generalnie to był jeden z powodów, dla których myśmy łamali te takie podstawowe nasze zasady, nie?
No. No ale to jakby nie było, to jest przemoc.
Tak,
Nie używasz przemocy na co dzień, nie stosujesz jej, dobro, miłość, to wszystko, no nie?
tak.
To jest jedno. A jakby
Oczywiście do momentu, kiedy niestety praktyka życiowa.
no ktoś ci narusza twoją przestrzeń, sferę intymną, no atakuje cię, no to musisz się bronić.
Dokładnie, to musisz się bronić, ale widzisz, tutaj mamy przełożenie na przykład, bo tak jak ci mówiłem ostatnio o tej sytuacji politycznej, nie?
No.
Że w grupie przyjaciół obowiązują zupełnie inne zasady niż w grupie zaprzyjaźnionych ze sobą państw.
No tak.
I to samo mamy na przykład, widzisz, chociażby, wiesz co, jest w tej chwili dosyć głośno na temat tak zwanego kryzysu uchodźczego. Czyli są ludzie, którzy są po tamtej stronie granicy, stoi polskie wojsko i służby graniczne i nie chcą ich wpuścić i ludzie umierają w lasach.
Ale oni też nie mogą się wycofać, oni przecież.
Proszę?
A czy oni się mogą wycofać?
Wiesz co, właśnie tu jest problem, tylko że widzisz, tutaj mamy do czynienia z takim klasycznym dylematem terrorystów, bo widzisz, ci, którzy mówią na ten temat, w ogóle nie biorą pod uwagę takiej osoby jak Aleksander Łukaszenko, który <laughs> trzyma tych ludzi tak naprawdę pod bronią.
No.
I myśmy mieli podobne sytuacje, wiesz, bo w tej chwili, jak ja widzę to, co się dzieje na świecie, to te rzeczy, które teraz się dzieją, myśmy je już intelektualnie, że tak powiem, przerobili. Bo mówiąc szczerze, mieliśmy do czynienia chociażby z gitowcami, którzy zaczęli przenikać do naszego środowiska, bo wiesz, walka to co innego, wiesz, walka to wiadomo, damy sobie, czy nawet ja dostanę łomot, ale tyle.
No, no.
Potem się rozejdziemy, nie ma problemu. Natomiast gitowcom strasznie się podobało na przykład to, że do nas lgną piękne dziewczyny. U nich było trochę gorzej.
<laughs> No.
No zresztą mieliśmy tą ideologię wolnej miłości, więc to w naturalny sposób im się podobało i oni też zaczęli jej nadużywać.
Mhm. Czyli co robili?
Wiesz co, Bardzo, bardzo trudno jest młodej dziewczynie odróżnić kogoś, kto jej mówi prawdę, od kogoś, kto ją kłamie.
Tak, to czasami to się zdarza, no.
Cynicznie wykorzystuje jej uczucia. <clears throat> I mieliśmy tą sytuację no, te 40-50 lat temu w Polsce, gdzie wiesz, tak samo widzisz, mamy do czynienia z ludźmi, którzy chociażby mają problem z ustaleniem własnej tożsamości.
Mhm.
Kim jestem? Na przykład, wiesz co?
No to wielu młodych ludzi podczas okresu dorastania.
Ale nie, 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 ja nie mówię na razie o tożsamości tej genderowej. Chociażby w Polsce jest taki podział, że jedna część sceny politycznej mówi do drugiej części, wy nie jesteście Polakami, jesteście zdrajcami, chociażby, nie? I wyobraź sobie, myśmy w ruchu hipisowskim mieli to samo.
No.
<laughs> Najczęstszy zarzut, ty nie jesteś prawdziwym hipisem, bo nie robisz tego i tego i tego.
No takie wyrzucanie sobie.
A ja jestem lepszy od ciebie w hipisowaniu. Wiesz, już w takich debilizmach, nie? Ludzie między sobą zaczęli się różnicować, nie?
Gryźć, no.
Dogryzać sobie nawzajem, starać się jakąś lepszą pozycję.
Tak, walczyć.
A wiesz, ja jestem hipisem i każdy inny, który jest, jest dokładnie tyle samo wart, ile ja jestem wart, ani trochę więcej, ani trochę mniej.
No, tak, ale to nie tylko właśnie, może tak, hipisi, to chodzi ogólnie o ludzi. Jeżeli by patrzeć w ten sposób, no to by było dużo lepiej.
Tak. Wiesz co, tak, tylko że wyróżnienie tego ruchu hipisowskiego polegało na tym, że te wartości myśmy je wyartykułowali, że wszyscy jesteśmy równi, a potem nagle zaczęli przychodzić ludzie, którzy mówią, ja jestem lepszym hipisem, nie?
Tylko każdy ma inne swoje wartości.
<laughs> To już takie, wiesz, troszkę...
No ale wiesz, można zapytać, a co to dla ciebie znaczy?
Tak, można zapytać. I widzisz, i to były dyskusje, które mogły trwać przez całą noc, a mogły trwać przez kilka lat, a trwają tak naprawdę, trwają do teraz.
Tak?
I ciągle jest tak, że niektórzy starzy hipisi mówią młodym hipisom, że oni nie są hipisami, bo oni nie przeżyli tego, co oni i tak dalej.
Ale to właśnie, najlepsze jest to, że przecież to nie oni określają, czy są, tylko my sami.
Dokładnie. Tak, ja wiesz, kiedy ja tak naprawdę zostałem hipisem, dopóki nawet nie znałem żadnego prawdziwego hipisa, bo ja byłem z wioski, tam większość to byli gitowcy, ale po prostu zobaczyłem, przeczytałem, posłuchałem muzyki, uznałem, że to ja jestem i tyle, ja sobie to przyjąłem, a później to, że spotkałem innych, to było tylko takie, wiesz, towarzyskie, nie?
Mhm. Mhm. No rozumiem. Tak, właśnie tą wartość nadajemy sobie sami w sobie i trzeba pilnować jej i nie podważać.
Dokładnie. Znaczy to też z drugiej strony, wiesz, żeby nie było tak, że...
Ale poczekaj, daj dokończyć, bo chodzi mi o to, żeby nie podważać.
No, tak.
Jeżeli sobie już coś przyjmujesz za cel i jesteś w tym, to słysząc słowa drugiego, nie jesteś hipisem, coś tam, gdy ty nie jesteś pewny, Zaczniesz walczyć, ale w momencie, kiedy ty sam wiesz, że jesteś.
To się roześmieje po prostu go <laughs> w twarz, no bo wiesz, jego słowa niewiele są warte.
Tak.
To znaczy, chociaż z drugiej strony pamiętaj, jeżeli ktoś ci coś mówi, że bo to się nazywa u Luhmanna podwójna kontyngencja, czyli istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że masz rację, tak?
Mhm. Mhm.
I to jest pierwsza część tej kontyngencji, ale w tym bardzo dużym prawdopodobieństwie, że masz rację, istnieje też pewne prawdopodobieństwo, że możesz się mylić. I zawsze, widzisz, podwójna kontyngencja jest...
To tak jak w każdym kłamstwie jest ziarenko prawdy.
Tak, w każdej prawdzie, to znaczy nie, w prawdzie nie ma, ale jeżeli mówimy nawet prawdę, to czasami możemy gdzieś z tyłu głowy tą prawdę mówić w tym celu, żeby tak, żeby ona się zamieniła w korzystne dla nas kłamstwo.
Jest trochę. No nie, no. Mhm. Albo przeinaczać, coś takiego, tak. Za to wartości trzeba sobie zyskiwać.
Tak. No tak, dokładnie.
A właśnie przyszło mi do głowy takie nazwisko Kozirecki?
Jak?
Kozirecki? Jak to było?
Nie, Kozirecki, ale mówisz może o Marku Kotańskim, o ruchu Czystych Serc i o tych słynnych łańcuchach przez całą Polskę.
Mm. O, Kotański, właśnie. Dokładnie, dokładnie.
Wiesz co, tak jak ci mówiłem kiedyś, to myśmy przywlekli narkomanię na świat, tak?
No tak, tak.
To znaczy ona istniała, myśmy ją rozpowszechnili na tyle mocno, że to jest tak.
No, rozumiem, że.
Ale widzisz, Marek Kotański przyszedł, tak naprawdę on stworzył taki ruch Monar i
Jak? To był ruch czystych serc?
to znaczy, wiesz co, stworzył taką organizację Monar, a Ruch Czystych Serc to byli ludzie zaangażowani w to, żeby na świecie było lepiej, w takie ideały pokoju, miłości i tak dalej, nie?
Mhm.
Natomiast, wiesz, też to, że myśmy przywlekli tę zarazę, równocześnie myśmy zaczęli tworzyć sposoby tego, żeby się z tej zarazy wyzwolić.
No.
I na przykład tak.
No, człowiek sobie sam sprowadził problem na głowę i teraz.
I Marek Kotański wziął starych, zaćpanych hipisów, wsadził ich do pewnego miejsca i powiedział im: zastanówcie się, jak to zrobić, żebyście sobie sami mogli poradzić.
No.
I wyobraź sobie, że zadziałała taka magia wspólnoty na tyle mocno, że ten sposób został wymyślony i zaczął działać. I ja między innymi dzięki temu
Ale jaki sposób, że?
po prostu że rozstawania się z narkotykami, z alkoholem, z wszelkimi, tak.
Aha. W odosobnieniu, tak?
Nie do końca w odosobnieniu, w pewnej grupie.
Nie.
W pewnej grupie. I później z tego, tak.
Ale to byli wszyscy ludzie uzależnieni.
Wiesz co, oczywiście terapie grupowe już istniały wcześniej, tylko że Monar postawił na to, prawdopodobnie, znaczy ci starzy, zaćpani hipisi w sposób, że tak powiem, Nieświadomy może do końca werbalnie, ale jednak zdając sobie sprawę z rzeczywistej potęgi komunikacji, postawili na medium prawdy.
No. No, mówiłeś właśnie o medium prawdy.
I medium prawdy zadziałało. Zadziałało.
No.
I dzięki temu na przykład niektórzy z nas ciągle żyją. Chociaż większość już, że tak powiem, zmarło i to dużo wcześniej.
Ale a to ze starości, czy...
Nie, no właśnie, wiesz, powiem ci, że to jest, jeżeli ktoś mówi o hipisach, to głównym zarzutem jest to, że to zaćpane pokolenie, z którego część zmarła śmiercią gwałtowną, dlatego że
No, organizm nie wytrzymał tej ilości.
nawet, wiesz, organizm to po prostu,
Psychika też pewnie.
wiesz co, nie, statystyka.
A mogę cię zapytać, jak u ciebie to wyglądało, bo też miałeś doświadczenie, kontakt z tym.
Kiedy tak, i trafiłem pod skrzydła pana Marka i od tego czasu zacząłem, bo byłem zakłamanym do szpiku kości łajdakiem, który myślał o sobie właśnie też, że jest kimś lepszym niż jest.
I tak. Mhm.
I kiedy trafiłem tam, zobaczyłem, jaki jestem naprawdę i dlatego wyszedłem stamtąd i już sobie...
Aha, to tak jakby zderzenie dwóch światów i dopiero wtedy otwierasz oczy i rozumiesz.
Tak.
Tak jakby odzyskujesz świadomość.
Wiesz co, to nie jest tak, że otwierasz oczy, tak, tylko to trwa. Otwarcie oczu trwa około roku, a takie pełne drugi rok, albo trzeci, albo piąty i tak naprawdę przez całe życie otwierasz oczy.
No, to jest tak. Zyskujemy świadomość tego, co się dzieje i mamy też świadomość tego, co robimy, jakby widzimy, uczymy się na błędach, o ile chcemy to.
Tak, bo czasami jest cała masa ludzi. Słuchaj, ci, którzy umarli, to byli ci, którzy nie chcieli się nauczyć. Słuchaj, wiesz co, jest pewien facet, to jest mój brat, też prawdziwy hippies. Nazywał się Rysiek Rydel. Nie wiem, czy słyszałaś, grał w takim zespole Jam.
No. Słyszałam.
On śpiewał między innymi List do M, Whisky moja żono, brat.
Ale to jest twój brat?
My wszyscy hipisi jesteśmy braćmi.
A, rozumiem. Rozumiem.
Więc tak. I siostrami oczywiście, bo są tak. W każdym bądź razie Rysiek zrozumiał i też próbował, tylko on już był trochę za późno i nie udało mu się.
Mhm. No, rozumiem.
Widzisz, on mógł być teraz tu z nami, też siedzieć na tej kanapie, ale ponieważ te zmiany, ja miałem po prostu szczęście, że w ostatniej chwili, gdybym ciągnął to jeszcze rok, to już bym nie żył, nie?
Otworzył oczy, ale to już... Mhm.
Więc akurat mi się...
Bardzo się cieszę, że jednak jesteś.
Dzięki, bo Nie miałbym okazji ciebie poznać i patrzeć w te piękne niebieskie oczy.
Wzajemnie. Ale właśnie to jest wartość zmiany człowieka, że my możemy poznawać innych ludzi i naprawdę wspaniałych ludzi.
Tak, wspaniałych ludzi, masz rację, bo
Bardzo się cieszę, że cię poznałam i ogólnie no, jesteś osobą, przy której ja się rozwijam, więc to jest bardzo wartościujące.
tak, no widzisz. Oj, to w ogóle jestem, że tak powiem, dobrze, ale wiesz co, może <laughs> darujmy sobie, bo nie po tośmy się tu spotkali.
Dobrze.
Wracając do, że tak powiem, naszego sedna, chciałem ci powiedzieć, że generalnie jak się człowiek zaczyna myśleć o życiu, to zaczyna sobie zdawać sprawę, że ono jest strasznie skomplikowane, ale później jak przejdzie przez serię takich bolesnych zderzeń z głupimi pomysłami, to nagle, patrząc z perspektywy, okazuje się, że życie jest bardzo proste.
Mhm. Tak, tak. Tak. I wiesz co? Ludzie, jak sądzisz, czy ludzie, którzy mieli kontakt właśnie z narkotykami, z takimi substancjami, szybciej mogą otworzyć te oczy niż ludzie, którzy nie mają z tym kontaktu?
Wiesz co? Nie, nie, nie. Ja jak byłem w tym procesie właśnie w Monarze, to tam myśmy sobie myśleli, o kurde, my jesteśmy tacy lepsi niż reszta świata.
Mm.
Nie, to jest złudzenie. My jesteśmy dokładnie tacy sami jak reszta świata, po prostu inne typy aktywności umysłowej u nas przez pewien czas funkcjonowały.
Tak.
Używaliśmy medium prawdy, tak jak ci powiedziałem, w nawiązaniu do teorii systemów i powoli uczyliśmy się używania medium miłości, do czego tak naprawdę my jako ludzie prawdopodobnie jeszcze musimy, tak, to jeszcze z kilkaset, może kilka tysięcy lat, ale dojrzejemy.
Mhm. Dojrzeć. Ale zauważyłeś, jak słabo się rozwijamy? Bo jesteśmy skupieni tak na sobie i na tym, na problemach, że zamiast.
Tak.
Okej, każdy ma problemy, ale zamiast się zagłębiać, użalać nad sobą i no, to nic nie zmieni, tylko pogarsza naszą wewnętrzną sytuację. I zamiast sobie powiedzieć, tak było, było źle, okej, ja to przyjmuję, biorę, uczę się z tego i idę dalej.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tylko, znaczy wiesz, idę dalej, ale właśnie to uczę się z tego i odrzucam.
Mhm.
Bo wiesz, są też ludzie, którzy w teorii znają wszystkie takie sztuczki, jakie się stosuje w terapiach uzależnień, ale to, że oni znają te sztuczki, powoduje, że nie mają szans.
Mhm.
Że nie mają szans.
Mm.
Wracają cały czas, bo oni nie są w stanie osiągnąć tego wyższego poziomu Dbania o swoje życie. No bo tak naprawdę do tego się wszystko sprowadza.
No, najprostsze czynności, nie?
No, dokładnie. Słuchaj, myślę, że tak, dzisiaj mieliśmy taką fajną,
Wyczerpaliśmy temat. <laughs> No, dzisiaj poszło tak jakoś bardzo, no.
tak sympatycznie, powiem ci szczerze. No, to może ta twoja piękna kreacja <laughs> spowodowała.
Oj, powiem ci, że chyba tak. Och, jak państwo patrzą.
Słuchajcie, tak, nasza Natalia jest przepiękna dzisiaj, zresztą zawsze.
No.
Słuchaj, Natalio, dziękuję ci za miłą rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
<laughs> Dziękuję. Ja również. Oczywiście.
No to trzymaj się.